Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę młode króliki. Młode króliki mają już ponad siedem tygodni, bo no w niedzielę miały siedem tygodni, a teraz siedem parę dni, na trzy, siedem i trzy dni. Mają tygodni, no siedem tygodni i trzy dni. No, mm, było osiem, jest osiem. Te dwa, tam się takie rude bardziej, to są, no, od tej samicy niebieskiej, zaraz pokażę. Od tej samicy, samica została oddzielona od tamtych małych, znaczy to nie jest od tych małych, znaczy od tych rudych to jest ta matka ich. I tamte to osiem. O, to osiem. No i tu zostawiłem ją. No, tu wziąłem, przesadziłem ją. Niedzielę ja odsadziłem od matki, tamte i te. A tutaj jest ta czarna samica od tych, co teraz pokazuję. Oprócz tych dwóch, bo ona sześć miała. No i wszystkie wychowała. Hmm. Nie wiem, czy dawać teraz granulat, to mi też jeszcze poczekać z parę tygodni. A tu mam resztę. Osiem. Te to od samicy niebieskiej. Jeszcze te rodzeństwo ich, tamte te yy, no, rude. Też osiem. Tutaj było w tej klatce, jest osiem. Nie sprawdzamy jeszcze płci ich, ale fajne są. Tam takie czarne, jakby białe. Takie jakby jest czarny, ale takie końcówki ma jakby białe bardziej. Taki śmieszny wyszedł. No, i tu takie. Mamy samicę, co ma się okocić w niedzielę. No, już mało brakuje do wykotu. Na pewno jest kotna, bo nie dość, że gniazdo robi, to i jak dopuszczałem tygodnie, tydzień po samcu, znaczy tydzień po dopuszczeniu, to uciekała. A taka duża się zrobiła nawet. O, tu coś kopie, buduje. Na początku tam, gdzie siedzi, to tam coś robiła, ale wywaliłem obornik, a dwa tygodnie temu było parę, nie ma, może z tydzień. To wyrzuciłem. No widać, jak duża taka. No już w tej klatce drugi wykot będzie. No i w tym rogu zrobiła jednak. Dzisiaj rano jeszcze słomy jej rzuciłem trochę. Marcheweczki nie za bardzo je, nie wiem czemu. Wszystkie króliki jedzą oprócz niej. Za bardzo ją tak nie je. Tu mam tego samczyka. No, przesł się.
No, fajny taki rudy. Trawę ostatnio im przyniosłem. Tak troszkę zostało. Tam dużo trawy nie ma, ale tam naskubałem miejscami. Może jutro czy pojutrze przyniosę jeszcze trawy. Na dniach może będzie filmik z nowego nabytku. Możecie pisać w komentarzach, jaki to będzie królik rasy, jaki to będzie rasy. No. Czy samiec, czy samica, możecie pisać. I chyba to by było wszystko w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam filmik się spodobał, i subskrypcję. Do następnego i cześć.